Zastanawiasz się, co zrobić, jak rozlała Ci się świeczka na obrusie. Mi akurat się coś takiego wydarzyło. Ja oczywiście wiem, co zrobić, ale dużo osób jest takich, który nie wie, co zrobić. Zobaczcie, mam tutaj rozlaną świeczkę na obrusie z aksamitu. Tak naprawdę przelał mi się aż na drugą stronę tutaj ten wosk, więc co muszę zrobić? Co w ogóle potrzebuję? Potrzebuję ręcznik papierowy, słuchajcie. Zwykły ręcznik papierowy się przyda, taki duży, i żelazko. I mamy tutaj naszą plamę, mamy ręcznik papierowy i układamy sobie i po prostu nagrzanym żelazkiem przykładamy. Widzicie, część wosku już zaczyna się przyklejać do naszego ręcznika i przesuwamy. Tak sobie tutaj cały czas, o, zobaczcie, jaka tu jest już duża plama, bo tak się już dobrze nagrzało. I znowu, oczywiście słuchajcie, w zależności od tego, jaki macie obrus albo na co Wam się wylało, bo mogło Wam się również wylać na jakąś bluzkę, no to temperaturę trzeba dostosować do tkaniny. I tak długo należy jakby prasować w tym miejscu, aż będziemy mieli suchy ręcznik. I już mam ręcznik suchy. No i teraz słuchajcie, to już tylko trzeba wyprać.